Sąd Okręgowy w Gdańsku zwrócił się do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z pytaniami prejudycjalnymi o kredyty frankowe. Mimo że TSUE zabierało już głos w tej sprawie, to pytań i wątpliwości jest na tyle dużo, że sędziowie z Polski wolą poczekać na orzeczenie ze Strasburga. Czy teraz polskie sądy zawieszą postępowanie, czekając na wykładnię unijnego prawa? O tym Artur Molenda.
Jak już długo trwa ta sprawa?
Sprawa trwa około 3 lat.
Ale sąd w Gdańsku dopiero teraz zwrócił się z pytaniami do TSUE.
W ocenie sądów zawsze wątpliwości interpretacyjne w zakresie stosowania prawa krajowego i wspólnotowego w konkretnej sprawie.
Pytań jest 5. W pierwszym sąd pyta, czy po wyeliminowaniu marży może obowiązywać w umowie średni kurs NBP. Dalej pyta o ustawę antyspreadową i jej wpływ na ważność umów. Sąd nie wie też, czy ma informować kredytobiorcę o roszczeniach banków za korzystanie z kapitału. Czy po podpisaniu aneksu umowa może być uznana za nieważną i czy kredytobiorca musi wystąpić z roszczeniem o unieważnienie umowy i od kiedy ono obowiązuje.
Pytania w ogromnym zakresie pokrywają się po prostu z generalnymi postulatami sektora bankowego.
Sprawa prowadzona w Gdańsku została zawieszona, a oczekiwanie na wyrok TSUE może trwać nawet 1,5 roku. To czas dla banku, by zwiększyć swoje rezerwy na pokrycie roszczeń kredytobiorców.
Tego typu sygnał, że sąd polski zadał kolejne pytanie prejudycjalne do Trybunału, może spowodować po pierwsze zmniejszenie ilości spraw w sądach, bądź zawieszenie spraw.
Toczące się postępowanie przed takim trybunałem może być podstawą zawieszenia postępowań, ale nie musi być.
Nie musi być. Nie boicie się Państwo, że wasze postępowanie także zostanie zawieszone do momentu wydania wyroku przez TSUE?
Nie powinno, bo tak jak mówię, ja nie jestem kredytobiorcą GE Money Banku.
Szacuje się, że zawarto prawie 500 000 umów frankowych. Obecnie w sądach jest około 20 tysięcy pozwów przeciwko bankom i z każdym dniem spraw przybywa.
Nie ma tutaj prostych, takich zero-jedynkowych rozwiązań.
Bo każda sprawa jest inna i jest indywidualnie rozpatrywana przez sąd.
Są sprawy o zwrot chociażby ubezpieczenia, są sprawy dotyczące stwierdzenia nieważności bądź przekształcenia takiej umowy.
A sądy często mają problem z wydawaniem wyroków i niewykluczone, że niebawem pojawią się kolejne pytania do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Artur Molenda, Polsat News.